Cześć, nazywam się Łukasz Dmytrowski, a to jest podcast Siła Zdrowia. Jeżeli szukasz sprawdzonych sposobów, aby poprawić swoje zdrowie dzięki mądremu treningowi, prostym zmianom w stylu życia i Twojego nastawienia oraz sposobu myślenia, to gwarantuję Ci, że znajdziesz tutaj mnóstwo wartościowych treści. Zapraszam. Dzień dobry bardzo. Dziś jest godzina bodajże siódma rano, nawet nie wiem. Od paru dni przestałem żyć na zegarek. W pewnym stopniu uwalnia to naszą głowę i pozwala skupić się na różnych innych rzeczach, na takich, na których wcześniej się może nie skupialiśmy, zastanowić się nad tym, wypić sobie rano kawkę, słoneczko o wschodzie. Czasami zdarza mi się nawet wcześniej wstać tam bardzo daleko wschodzi, ale dziś skusiłem się o to, żeby porozmawiać na temat taki bardzo ponadczasowy, głęboki, w związku z tym, co się w moim życiu, w moim, moim boksie tutaj dzieje. To jest w zasadzie całe moje życie, jeżeli ktoś e, nie wie. <laughs> I, i taki temat, który no jest nie, może niełatwy, nie do końca zawsze e, każdy o tym się za bardzo zastanawia. Zbyt często może, gdy żyjemy, pędzimy do przodu, nie mamy na to czasu, żeby pomyśleć o tych swoich wartościach, tak, które, którymi się kierujemy, które są takimi drogowskazami w naszym życiu. I, i o tym dzisiaj powiem. A więc e, dla mnie od, no, od samego początku, jak gdzieś pamiętam, szkoła podstawowa i, i, i jakby wychowanie w domu, to było coś, co byłem przekonany zostanie ze mną na zawsze. To, to były pewnego rodzaju takie ponadczasowe wartości, o których każdy powtarza, mówi, takie jak prawdomówność, takie jak uczciwość, takie jak przyjaźń, honor, tego typu zasady, które no, w moim życiu nie są tylko słowami rzucanymi na wiatr. I czasami podejmuję decyzje, które, które są trudne, które no, nie są mi na rękę, nie są dla mnie czysto najlepsze, idealnie, gdyby to przekalkulować, gdyby podejmować je w oparciu tylko o, o nie wiem, o finanse, o korzyści własne dla siebie. Często robię rzeczy, które Komuś innemu mogą przynieść większe korzyści, ale tylko dlatego, że ustaliłem tak wcześniej, że dla mnie najważniejszym dobrem jest, jest zdrowie, tak sobie wybrałem ileś lat temu i, i, i wszystko to, co robię, ma do tego prowadzić. I gdy to się zmienia, a no czasami się zmienia, tak? Są chwile, kiedy y, nasze wartości schodzą na drugi plan i mamy coś ważniejszego do załatwienia, mamy, nie wiem, jakąś inną sprawę, to jest to moment, żeby usiąść i przemyśleć swoje, swoje poczynania, swoje życie, swój, swój obecny y, plan dnia, taki można powiedzieć harmonogram, jakim wygląda to życie obecnie, tak? I stoimy obecnie u progu takich, takich decyzji, takich zmian, takich jakichś e, może po prostu e, nie trzeba zbyt wiele zmieniać, ale na pewno pomagają w tym, w tych decyzjach zawsze właśnie posiadanie pomaga y, różnego rodzaju właśnie takich drogowskazów, jakimi są wartościami, bo gdy ja wiem, że dla mnie głównym celem jest to, żeby pomagać ludziom w tym, żeby ich dążenia do zdrowia e, były po prostu szybsze, były łatwiejsze i bez względu na to, w jaki sposób to zrobimy, liczy się tylko to, aby, aby udało się osiągnąć ten cel. To dla mnie nie ma znaczenia, jak my to zrobimy, tak? Możemy to robić na milion różnych sposobów i, i wiem, że dopóki y, nasi klubowicze odniosą sukces, to ja jestem spełniony. Wiem, że dopóki to, co robię, jest zgodne ze mną, wewnątrz, w głębi ducha uważam to za jeden z najlepszych sposobów na osiągnięcie długoletniego zdrowia, poprzez dbanie o siebie, poprzez jakby no, kulturę fizyczną, jak to się mówi, tak? Czyli sport, aktywność, odpowiednie dopasowanie do tego też stylu życia, który no, przez ostatni miesiąc, półtora nie wyglądał u mnie też najlepiej, muszę się przyznać, i już od, od około tygodnia postanowiłem sobie, że to jest niezgodne z moimi wartościami, jakie, jakie ja w głębi ducha chcę reprezentować, żeby mówić jedno, a robić co innego, tak? Są krótkie chwile, kiedy no, z powodu kryzysu gdzieś tam kładłem się spać, powiedzmy, później niż sam bym, nie wiem, komukolwiek e, chciał powiedzieć, że jest odpowiednie. I w związku z tym e, musiałem to zmienić, tak, żeby być w zgodzie ze sobą wewnątrz, w harmonii jakiejś i, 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 i móc mówić o tym, że teraz, tak, nawet jak opowiadam tu o swoich wartościach, <laughs> że jakiekolwiek posiadam, To nie jest tak, że ja sobie gadam do kamery jedno, a później idę i mówię, a fajny ze mnie aktor, nie? Tylko wszystko to, co mówię tutaj, to jest jakaś cząstka mojej rzeczywistości, bo byłbym zupełnie, nie wiem, dziwnie czułbym się, naprawdę dziwnie, gdybym musiał wymyślać to wszystko <laughs> i przygotowywać. Większość tych materiałów powstaje na kompletnie spontanicznym, że tak powiem, w kompletnie spontaniczny sposób. To nie ma jakiejś obróbki, edycji, przygotowania planu. Wiele jest takich osób, które tworzą w sieci materiały, które wypuszczają w bardzo przemyślany sposób. Nie wiem, mają kompletny plan od A do Z. Każdy ich materiał jest napisany ze scenariuszem, tak? Ja czasami tak robię, nie ukrywam, ale większość ostatnio materiałów, no nie, nie ma tu miejsca na jakieś wielkie przygotowania i myślę, że taka szczerość, otwartość to jest też jedna z moich, z moich cech, którą mam i czasami może aż w nadmiarze. Niekiedy ludzie się z tego powodu obrażają, że ta wartość, którą ja mam, czyli prawdomówność, szczerość, prostolinijność, czasami dokucza, tak? No i ja przyznaję, że nie zawsze jest to idealne, ale wolę powiedzieć wprost komuś, co myślę o nim, niż mam owijać w bawełnę, martwić się o to, co pomyśli, że może źle się poczuje, tak trudno, no. Wolę, żebyś, żebyś wiedział, wiedziała, jak jest między nami bezpośrednio, co stanowi jakiś problem dla mnie. Kiedy nie czuję się zbyt dobrze, to mówię o tym. Nie kiszę tego w sobie, bo no, ważniejsze jest moje zdrowie długoterminowe, nerwy, stres, którego nie chcę przeżywać, niż to, że przez chwilę może no, pomiędzy mną a drugim człowiekiem nastąpić jakiś, nawet choćby najmniejszy konflikt. Tego konfliktu nie da się uniknąć, bo prędzej czy później będziemy mieć nieporozumienia, będziemy mieć jakieś, nie wiem, niejasności i gorzej jest, gdy one narastają, gdy one się kumulują, gdy one się zbierają przez długi czas, niż gdy raz na jakiś czas sobie powymieniamy się swoimi poglądami i szanuję bardziej osoby, których, z którymi się nie zgadzam, z którymi wymieniam poglądy, ale potrafią one obronić swoich racji, potrafią one uzasadnić, dlaczego się nie zgadzają z czymś, niż takie, które tolerują to, że ktoś coś im powiedział, nie wiem, zmusił, a one cicho siedzą i jak szara mysz pod miotłą tak naprawdę, nie mają swojego zdania, tylko akceptują to, co ktoś inny powiedział, tak? Takie są też moje, moje wartości, że no, każdy ma do tego prawo. Szanuję ludzi, którzy to szanują, że ja też mogę mieć inne zdanie, że też mogę powiedzieć coś, co ja uważam za słuszne i potrafimy razem żyć, potrafimy, nie zgadzając się, wspólnie egzystować na tej planecie i, i, i nie wiem, i robić razem różne inne rzeczy, do których, do których mamy, na które mamy podobne poglądy, tak? Jestem zawsze godzien podziwu dla osób, które potrafią przyjść i powiedzieć: słuchaj, nie potrafię tego zrobić czy tamtego, przyznać się do błędu. To też są wartości, które trzeba umieć yy, nie wiem, przyznać się do błędu, tak? To jest jedna z rzeczy, którą ja robię praktycznie codziennie. Niestety sam przed sobą często, ale z ludźmi, z którymi, którym ja płacę za to, żeby mi wiedzę przekazywali. To jest, to jest fantastyczne uczucie, gdy wiem, że każdego dnia coś, co zrobiłem w przeszłości źle, mogę naprawić i zrobić to, co ja robię, jeszcze lepiej, tak? E, taka szczerość względem siebie to też jest taka jedna z rzeczy, którą, którą bardzo lubię i, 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 i gdy widzę w innych to, e, to takie, taka umiejętność poklepania samego siebie gdzieś tam po plecach, że okej, szanuję to, że dziś jeszcze tego nie umiem, ale mam ambicje do tego, żeby nauczyć się jutro zrobić to. I jeżeli zależy mi na czymś, to opanować tego skilla. I rozwój przez całe życie to jest taka rzecz, o której ja powtarzam tutaj no, najwięcej to Megi, moim dotychczasowym współpracownikom, moim klubowiczom, którzy gdzieś tam no, są jednak ludźmi, na których mi zależy, są ludźmi, których jakby, których los interesuje mnie, bo no to oni są tymi osobami, które utrzymują nas, które powodują, że my możemy robić to, co my chcemy robić, ale też osiągają z tego bardzo duże często korzyści. I mam nadzieję, że jest też wśród tych ludzi takie poczucie, wśród was, że dostajecie od nas dużo, że czujecie te efekty, że to przynosi swoje pożądane skutki i, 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 i moim takim jedną z rzeczy, które przez ostatnie lata staram się sobie rozwinąć, jest takie, taka, taka rzecz, no, którą też nie jest łatwo opanować, czyli wdzięczność. Wdzięczność za to, co mam, wdzięczność za to, co, co jest, co, do czego ja no, poniekąd sam też doprowadziłem, ale bez was, bez ludzi, którzy współpracują z nami, byłoby to na pewno dużo trudniejsze, o ile niemożliwe w ogóle wcale, tak? Czyli no, ja doskonale rozumiem, że to wszystko, co osiągnąłem, mam dzięki wam, ale też dzięki swojej pracy, tak? Dzięki ciężkiemu wysiłkowi. Poświęciłem tutaj kawał życia, sześć lat praktycznie, można powiedzieć, w zamknięciu <laughs> i nie, żebym się skarżył, bo na własne życzenie, na własną wolę, tak? I, i, i ta wdzięczność za to, co wy dajecie mi, tą energię, która jest widoczna w codziennej, codziennym obcowaniu z wami, w pewnym stopniu y, jest tym, co nas tutaj napędza do dalszego działania, więc jakby kolejna rzecz, którą, którą bardzo, bardzo lubię, która mi pomaga funkcjonować, jest, jest ta obecność wasza, jest, jest ta jakby e, no, komunikacja z wami, jakieś takie porozumiewanie się w różnej formie. Czasami mamy czas, kiedy nie da się tego zrobić bezpośrednio. Są dni, kiedy robimy to e, przez internet, są dni, kiedy to są es em esy, ale najbardziej cieszy, gdy mamy okazję się zobaczyć, dotknąć y, waszych dłoni, przybić piątkę, tak, zobaczyć na żywo, ocenić, jak to wszystko wygląda, pogadać na tematy, niekoniecznie też zawsze związane z tym, co się tutaj dzieje. I to jest taka dla nas też wartość, którą, którą doceniamy. Chociaż przyzwyczajamy się do tej nowej rzeczywistości i przyznamy wam, że jest to coś, z czego nie zamierzamy rezygnować. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Praca na odległość ma swoje utrudnienia, niesie jakieś tam, wiadomo, u, u, utrudnienia techniczne, ale też takie czysto właśnie ludzkie, gdzie no nie możemy z wami się widzieć. Mimo wszystko jednak udaje nam się ten kontakt zachować z większością z was. I, i, i jest to taka rzecz, która też nas jakby motywuje do tego, żeby, żeby robić więcej. Więc taki trochę dzisiaj odcinek nie do końca może przemyślany, nie do końca ułożony, nie, nie był zaplanowany. Wstając rano wpadło mi do głowy kilka pomysłów i, i, i nimi się chciałem podzielić, no bo jednak gdy są trudne decyzje do podjęcia, trzeba patrzeć na to, co, Co wcześniej sobie, że tak powiem, tak jak mówiłem, ustaliliśmy, czyli takie rzeczy jak uczciwość, takie rzeczy jak właśnie, nie wiem, chociażby dane słowo. Jeżeli raz dam słowo, to oczywiście nie oznacza, że nie mogę zmienić zdania i później wycofać się z niego, tak? To jest jak najbardziej normalne. Tyle, że sposób, w jaki to robię, musi być zgodny z tym, co wcześniej powiedziałem, tak? Więc ja, ja wam dałem słowo, że będę wam pomagał i, i, i nadal zamierzam to robić, tak? Nie, nie rezygnujemy, nie, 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 nie przestajemy, niczego tutaj nie zmieniamy. Mamy pewien plan na swoją obecność w życiu ludzi takich jak wy i, i ten plan zamierzamy konsekwentnie realizować, tak? Pojawiają się różnego rodzaju problemy po drodze, pojawiają się jakieś mm, no, zmiany, tak? Ale te wartości, które ustaliliśmy sobie jako nasze, czyli właśnie taka, taka spójność z tym, co się dzieje, spójność ze sobą, pomaganie innym, wyjście naprzeciw, robienie dużo więcej niż jest oczekiwane po nas, dużo więcej niż to, za co nam płacicie, płacą ludzie, i wychodzenie naprzeciw z pomysłami, bycie proaktywną osobą, proponowanie różnych rozwiązań nowych, nie zawsze przez was, przez ludzi, którzy korzystają z naszych usług od początku takich przewidywanych, nie wiem, chcianych, zamawianych, tak? Ale wychodzenie z nowościami i, i, i jakby patrzenie na całość z takiego lotu ptaka, to jest nasza, nasza wizja, nasze takie, taki zbiór wartości, których nie zamierzamy zmieniać. To, że nie poddajemy się, to już wiecie, nie zamierzamy się poddawać. Zmiany, kto wie, jakie nas czekają, przyszłość jest niepewna i zdecydowanie zamierzamy się na ten okoliczności zmieniające się jakoś przygotować jeszcze lepiej, ale to jest taki skrót telegraficzny, może no nie do końca, bo siedemnaście minut prawie już rozprawiam. Kto posłucha, to posłucha. Taki dzisiaj na słoneczku czas dla mnie z kawką i, i, i liczę, że może sprowokuje to kogoś z Was do tego, żeby sobie samemu też przemyśleć swoje życie i, i jakby zastanowić się nad tym, jakie wasze są wartości, czym wy się kierujecie, co was napędza do działania, co pomaga wam w podejmowaniu decyzji różnych, które później no, przez całe życie są z wami i mają swoje konsekwencje. Tak więc namawiam do tego gorąco, bo to pomaga w tym, żeby na dłuższą metę nie mieć wątpliwości, gdy podejmujemy trudne decyzje, Gdy są one nieodwracalne często, gdy nie mamy wyboru, żeby mając taki zestaw swoich jakichś wartości, bo ciągle wracam do tego słowa, jest ono dla mnie niesamowicie ważne, mamy taką łatwość, łatwość w trudnych sytuacjach. <laughs> To jest może taki trochę paradoks, taki może oksymoron, ale y, ułatwia mi podejmowanie trudnych decyzji wiedza o tym, że robię to w zgodzie ze sobą, że głęboko gdzieś wcześniej w swoim życiu nauczyłem się od innych ludzi tego, co, co teraz chcę reprezentować sobą, swoją twarzą, swoją nazwą, swoim logo, nazwiskiem, jak tam zwał, tak zwał, ale wiem, że gdy trudne decyzje, które no, ludzi dotykają bezpośrednio, wpływają na ich życie i, i, i moje też, są podejmowane, to decyzje te są głęboko gdzieś w moim sercu y, zgodne z moim ja, z moim wcześniejszym i dzisiejszym, teraźniejszym i późniejszym ja. Więc taki y, odcinek y, trochę bardziej osobisty, trochę bardziej też no i podpowiadający wam, czym się tu kierujemy, co nas tak naprawdę właśnie do działania napędza codziennie. I mam nadzieję, że no, mimo że nie będzie on miał, jestem pewny, setek wyświetleń, to obejrzy go kilka osób, które nas zna, kilka osób, które nas też nie zna może, odsłucha go kilka, y, kilka takich osób i, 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 i lepiej nas pozna dzięki temu i będzie wiedziało, y, z kim tak naprawdę macie do czynienia, kim są ci ludzie, którzy reprezentują tą markę Box siedemdziesiąt cztery i będziecie wtedy y, lepiej nas znali, a my też będziemy wiedzieli, że ludzie, którzy z nami tutaj trenują, którzy nas gdzieś tam obserwują, którzy nas y, może w jakiś sposób szanują, podziwiają, nie wiem, nie ma znaczenia, lub, lub nie lubią, lub może y, mają jakieś coś nam do zarzucenia, będą mieli okazję y, zrozumieć troszeczkę lepiej nasze poczynania. A więc y, żegnam się, życzę miłego dnia. I mój rozpoczyna się tak, jak to dzisiaj macie okazję pooglądać, posłuchać i idę dalej robić swoje. Dzięki, do następnego.